Siadajcie, tylko wiecie co? Przesuniemy was bliżej trochę.
Spokojnie, mamy na tyle silny skład, że powinniśmy wygrać z każdym i nie będą mieć problemu, no ale w tych europejskich pucharach to by było dobrze coś więcej.
Ugrać, ugrać. No tak.
No ta Liga Mistrzów to by był przeskok niesamowity, bo i organizacyjnie, i finansowo, i wszystko by się zmieniło troszeczkę. To ładne stadiony jeszcze ma Śląsk, Lech, Lechia, to są takie kluby, które no miały te stadiony na euro budowane, więc, więc no w tych klubach, ale są też kluby, w których jest dramatycznie.
Mhm. Mhm. E, I byłam pod tym względem w szoku, że wasz e, trening, taki zwykły na siłowni, kilku ochroniarzy nawet obstawiało, że, że nawet do tego stopnia, czy, czy zdarzyło się kiedykolwiek, że ktoś wpadł, nie wiem, tak do, na wasz trening, czy, czy, czy wiecie, jakiś kibic, czy to...
Nie, to znaczy to, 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 to może niekoniecznie ochroniarze ochraniają nas, tylko obiektu bardziej pilnują.
Aha, bardziej tak.
No tam jeśli większość treningów jest otwarta, więc yy, może nie każdy może nie przyjść, ale jeśli przez biuro prasowe tam się dogada, to można obejrzeć nawet nasze treningi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Często jakieś wycieczki też przychodzą yy, na treningi, ale są też treningi zamknięte, no i wtedy nikt nie może przyjść.
A tak, przychodzą.
To są z reguły te treningi przed meczami, gdzie trener pokazuje nam taktykę, strategię gry i, no i wtedy ten trening jest zamknięty.
Mhm.
On się nazywa zamknięty dla mediów, żeby nikt nie podejrzał na przykład w jakim będziemy grali ustawieniu na następnym.
Mhm. Aha.
Po meczu, tak jak mówię, trener parę słów mówi, kąpiemy się, mamy kolację, bo trzeba jak najszybciej właśnie uzupełnić te braki, które się straciło z meczem, bo wtedy organizm się szybciej regeneruje i dochodzi do takiej pełnej sprawności, no bo jak, tym bardziej jak mecze są co trzy dni, to trzeba o takie rzeczy bardzo dbać.
Aha. No tak.
No a później to, to, to już w zależności od tego, co kto lubi. Albo idzie się do domu, albo się idzie nie do domu.
Mhm. No tak. Zjeść.
Tak, na przykład.
Zjeść.
Ale nawet są trzy przedziały, bo są... Jest marsz, jest taki bieg do siedemnastu kilometrów na godzinę, a później jest od siedemnastu do dwudziestu jeden, od dwudziestu jeden do dwudziestu czterech, od dwudziestu czterech do góry, czyli sprint tak zwany i ten program wylicza dokładnie, ile przebiegasz, ale średnio tak na przykład ja przebiegam około dwunastu kilometrów w czasie meczu.
Aha. Aha. W trakcie meczu.
Najczęstszym pytaniem to jest, czy dostaną koszulkę.
Aha. <laughs> Piłkę, tak, kawałek buta.
Nie, najczęściej koszulkę, daj koszulkę, to jest po meczu, to każdym jest.
Aha.
Ale teraz, teraz po, tej, po meczu z Lechem Poznań to tam niektórzy w majtkach wracali.
A jest...
Ostatni mecz i buty też były rozdawane, tak się zdarzyło.
To tak, to można.
Generalnie to, no to taka dieta też oparta dużo, dużo owoców i warzyw, bo one dostarczają najwięcej witamin i niezależnie od tego, czy się jest sportowcem, czy nie, to właśnie, właśnie posiłki powinno, powinny właśnie być oparte przede wszystkim na tych, na tych rzeczach. Nie? I starałem się wyeliminować e, pszenicę całkowicie z, z całego, ze swojej diety, czyli żadnego chleba, znaczy chleb jem z orzechów robionych, tylko i wyłącznie, bez żadnych, bez żadnych.
A, no właśnie. I sam pieczesz?
Akurat nie, mamy taki, mamy przepis, ale chleba jeszcze nie robiliśmy, kupuję w takim sklepie, gdzie taki chleb robią.
Aha. Aha, rozumiem. Edyta nie pomaga czasem?
Pomaga, zawsze pomaga, no to, to, to...
Pomagam, ale ja nie mam takiej silnej woli, więc jem chleb i podjadam różne.
Aha. Aha. No mod- jako modelka to ciekawe, co mówisz.
Znaczy Edyta je wszystko i wygląda tak, jak wygląda, więc...
Aha.
Chciałam powiedzieć, że przynieśliśmy wam trochę słodyczy i już wam trochę zjadłam po drodze. To właśnie y, moja chrzestna, czyli mama tego mojego kuzyna, y, kiedyś poprosiła Kubę, żeby popilnował im rybek, jak wyjechali na wakacje. No więc tak rybek popilnował, że rybki wyskoczyły z akwarium, bo było im gorąco. Także...
No właśnie. <laughs>
Ale z psem idzie mi całkiem dobrze, <laughs> opiekuję się. Jeszcze nasz pies żyje, więc...
No tak.
Więc jest okej. Więc tak to się zaczęło. Wyczekałam swoje. Po tygodniu oddzwonili, że wygrałam casting. To w ogóle było strasznym jakimś takim zaskoczeniem. No i zaprosili mnie na sesję zdjęciową i tak się właściwie zaczęło. Potem agencja tutaj w Warszawie, podpisałam kontrakt i mój pierwszy wyjazd, wyjechałam do Mediolanu. I miałam fajną przygodę, ponieważ zostałam deportowana z lotniska do Polski. <laughs> Także tak. Ale nie zrobiłam nic złego. Po prostu byłam niepełnoletnia, nie byliśmy wtedy w Unii Europejskiej i byłam bez opiekunów.
A.
Także zostałam deportowana, ale na lotnisku w Polsce odebrał mnie mój menadżer z agencji i zapytał, czy jestem gotowa na przygodę. <laughs> Wsadził mnie w autobus i wysłał z powrotem. Jakby, jak rodzice się dowiedzieli, jak już byłam pod granicą, to mój tata powiedział, że go zabije. Ale wjechałam, wszystko było w porządku. Po miesiącu pobytu w Mediolanie wróciłam do Polski, cała zdrowa. No i tak się zaczęła moja kariera i już trzynaście lat prawie się toczy. Śmieję się, że już mi bliżej emerytury, ale jeszcze wszystko przede mną. Śro- środki na przeczyszczenie, proszki do prania. No, w modelingu miałam koleżanki, które potrafiły się owinąć różnymi rzeczami i na przykład iść biegać, owijały się folią albo na noc. Miałam koleżankę, miałam koleżankę z Brazylii, która smarowała się takim chłodzącym kremem.
I, i jako Marsjanie, tak?
E, posmarowała się raz, co prawda, posmarowała się tym kremem i zawinęła folią, po czym jak zaczęło ją chłodzić, to prosiła nas, żebyśmy ją odwijały szybciej, jak najszybciej można. E, A na tych konkursach Miss to tylko słyszałam od Pauliny z opowieści, że jak pojechała na Miss Universe bodajże, to, to tam dziewczyny z tych różnych innych krajów po prostu na śniadanie schodziły w pełnym makijażu i mówi do mnie, pamiętaj, jak pojedziesz na Miss Universe, to kup sobie perukę.
Mhm.
Ja mówię, perukę? No przecież mam włosy. Nie, musisz kupić perukę. Wszystkie dziewczyny miały peruki.
Tak?
Miały peruki, sztuczne rzęsy. Ja myślałam, że właśnie chodzi o taki konkurs piękności na zasadzie naturalnego piękna.
Mhm.
A właśnie się okazuje, że tutaj e, wcale tak nie jest, że można się upiększyć dodatkowo.
Mhm.
Więc e, różne ciekawe historie opowiadała. No dużo by opowiadać. Ja mogę opowiadać godzinami, ale was tutaj zanudzę.
Może już. Była różnica czasowa i Kuba mówi, dobrze, dobrze. I za chwilę w Miami pojechaliśmy na wakacje.
No bo gdzie to, gdzie to było? Gdzie to było? Opowiedz mi.
E, w ogóle e, śmieszna historia, bo przez cały lot Kuba się do mnie nie odezwał słowem.
Aha.
I myślałam, że jest taki zestresowany, mieliśmy trochę problem z jego wizą. To dłuższa historia, w każdym razie myślałam, że chodzi właśnie o to, a tutaj się okazuje, że on był zestresowany, bo tam już przygotowania trwały, zanim jeszcze polecieliśmy. E, I tego dnia, kiedy właśnie to wszystko było zaplanowane na plaży, mi nie bardzo chciało, padał deszcz, a mi nie bardzo chciało się iść na plażę.
Padał deszcz.
Jestem strasznym zmarzluchem, do tego byłam głodna i w ogóle zaczęłam marudzić i, i nie chciałam, i nie chciałam. On mnie wyciągał na siłę i jak już poszliśmy na plażę, to nagle byłam senna, potem byłam głodna i w ogóle okropna.
<laughs> Wszystko nie tak.
Tak, i przez cały czas latały te samoloty, ciąg- ciągnęły takie różne banery z reklamami, że dzisiaj jest koncert, dzisiaj jest jakaś dyskoteka. I tak sobie siedzieliśmy, oglądaliśmy i w końcu nasz znajomy krzyczy, o ja, zobaczcie, jaka dzisiaj będzie fajna impreza. I ja się tak odwróciłam i czytam i tak mówię, kurczę, po polsku. Czytam drugi raz, no kurczę, Edyta. I tak czytam trzeci raz, dopiero doszło do mnie, a już za mną stał facet, który grał na saksofonie, już Kuba się odwróciłam, trzymał pierścionek, więc byłam w szoku faktycznie, bo się nie spodziewałam.
I tam był napis.
Był napis.
No powiedz.
<laughs>
Nie powiedz.
No powiedz.
Nie, ty wymyślałeś nagle.
No powiedz.
Nie powiem.
No mów.
E, nie pamiętam, jaki był napis.
Edyta, wyjdziesz za mnie. Edyta, wyjdziesz za mnie.
A.
Edytka, kocham cię, wyjdziesz za mnie, Kuba, tak.
Tak.
O, teraz pamiętam.
Aha.
No i nie, nie poprosiłam go, żeby... A, no i na początku oczywiście się odwróciłam i zobaczyłam go z pierścionkiem i pierwsze co zrobiłam, wyciągnęłam rękę. <laughs> On mówi, no to tak czy nie? Ja mówię, no tak. A potem tak wieczorem tak sobie kalkuluję wszystko, całe, wszystko do mnie tak doszło i mówię, ale poczekaj, ty klęknąłeś? On, no jak, na dwa kolana. Więc było śmiesznie. No i poprosiłam Kubę, żeby nie wstawiał zdjęć ani nic na początku, żebyśmy chwilę poczekali, ja się podzielę z rodziną, tutaj wszystko.
Mhm.
Za chwilę znajomi mówią, ej, jesteście na internecie. I jak patrzymy, okazało się, że w tym samym momencie, kiedy leciał nasz samolot, na plaży był Tomasz Kammel na wakacjach.
No właśnie, bo ja widziałam.
Na wakacjach i zrobił zdjęcie, wstawił na Facebooka i napisał, ale fajnie, ciekawe, czy się zgodziła i fajnie byłoby ich poznać, ciekawe kto to. I faktycznie w komentarzach parę osób zgadło, że Kuba Rzeźniczak.
Mhm.
Nie wiem skąd mogli wiedzieć, może tak po prostu zgadywali. No i...
Czy wiedzieli, że jesteśmy w Miami, bo zdjęcie wstawialiśmy z wakacji.
No, a, no możliwe, że wydedukowali sobie to jakoś. Kuba się postarał.
Nie no, postarał się.
Nie, powiem szczerze, że, że nie wpadłabym na to.
Postarałeś.
Nie wpadłabym jeszcze tego dnia naprawdę. No, miałam taki humor i że potem tak sobie myślę, Boże, ale jestem zołza. <laughs> Nie, strasznie, no ale... Okej.
Super. Jak masz na imię?
No.
<laughs>